Weź Marcin.
Niech se pochodzi. Tak? Podebrać ci go, Kamil?
No to chociaż zdjęcie będzie, no.
Ale to chociaż powiedz proszę, podbierz mi rybę.
Podbierz.
A japa, ale widzieliście to? Ale jak ja patrz, jaki luz mi zrobił i idzie, wiesz. A on w górę. Ale piękne wyjście, co?
Kurwa, Marian mnie wyzerował.
Jeszcze nic nie wiadomo. Japa. Japa, Geronimo. 9 dych. Nie, 9 dych. 9 dych jak chuj.
Może nie 9.
Ma 9 dych, no jak nie? Co ja ryby kurwa nie widzę? Ja jak Wizner, miarka w oczach.
Sam do podbieraka.
Świecę chciał jeszcze zrobić. O kurwa, wypluł. Ja pierdolę.
Tam gdzie
Tu kurwa przy łódce, <laughs> jest na filmie.
Chodzi, nie?
Ale to co ty chcesz, żeby...
Kurwa, widzisz, relaks to jest relaks.
Oj, sorry Kamil.
Chyba ta, bo...
Będzie metr. No metr 5. No jeszcze się nawet... Metr, metrówa, metrówa. Uważaj, wyjdzie. Nie ma metra, ale <laughs> nie dogonię go tak, Kamil, sorry. Dobra, wyszedł. Naprowadzaj.
Lelo. <laughs> Ale nie, to jest
Mała ryba?
Widziałem, hamulec mam rozkręcony.
Wypiął się. Wypluł.